Cześć! Teraz opowiem Ci o ludziach, którzy udowodnili, że wszystkie nasze wymówki, którymi kierujemy się w pracy i w życiu prywatnym, odkładając na później realizację jakichś zadań, rozpoczęcie aktywności fizycznej, można wrzucić do kosza. Bohaterowie moich książek, dwóch powieści biograficznych, Jurek i Monika. Pierwsza z książek to Najlepszy, gdy słabość staje się siłą. Opowiada o losach młodego chłopaka uzależnionego od heroiny, alkoholu i papierosów, który po 15 latach ćpania trafia na leczenie do ośrodka Monar. Po kilku latach treningu Jerzy zdobywa Mistrzostwo Świata w Double Ironman, czyli 8 km płynie, 360 km jedzie rowerem i 84 km biegnie, jedno po drugie. Na podstawie życia Jurka Górskiego powstał też film fabularny, który wyreżyserował Łukasz Palkowski pod tym samym tytułem Najlepszy. Film zdobył 5 nagród na Festiwalu Filmów Fabularnych w Gdyni. Polecam Wam film, jak i książkę. A teraz zanurzymy się w życie Jerzego Górskiego i zobaczycie, dlaczego jest osobą wyjątkową i daje nam taki kierunkowskaz. Jest dla nas drogowskazem, w którym kierunku możemy podążać. Oczywiście bez tej pierwszej części jego życia, uzależniony od heroiny, narkotyków, alkoholu. Jerzy Górski jest dzisiaj po 70, trzyma się świetnie, trenuje, jednocześnie organizuje zawody sportowe, jest organizatorem kilku zawodów biegowych, triatlonowych w Polsce. No ale tak sielankowo i dobrze nie było, bo wiele, wiele lat temu jako młody chłopak był uzależniony od polskiej heroiny. Takie naprawdę największe świństwo tamtych czasów. Polska heroina uzależniała bardzo szybko. Jerzy Górski doszedł do tego, że w swoim uzależnieniu brał 20 centymetrów heroiny dziennie. Po kilka centymetrów, oczywiście nie za jednym razem. Był wrakiem człowieka. Kiedy trafił do szpitala we Wrocławiu, ważył około 40 paru kilogramów. W tamtym czasie Marek Kotański tworzył Monary, czyli ośrodki dla osób uzależnionych. Jerzy Górski trafił do takiego ośrodka. Ja zbierając materiał do książki kilka lat temu i pisząc z Jurkiem książkę, zabierałem go w te miejsca, w których on bywał, kiedy leczył się. I wyobraźcie sobie, że weszliśmy do Monaru Wrocławskiego, pukamy do drzwi, a drzwi otwiera nam ta sama osoba, która kilkadziesiąt lat temu otworzyła Jurkowi drzwi, przyjmując go do Monaru. No takich wzruszeń było dużo, bo odwiedzaliśmy również zakłady karne, w których Jerzy Górski przebywał. Jego uzależnienie wiązało się też z tym, że włamywał się do aptek po morfinę między innymi. Można powiedzieć, że doświadczony przez życie człowiek, który wylądował w Monarze i tam przeczytał o triatlonie.
O czymś, co rozgrywano wtedy na Hawajach. To był ten mityczny Ironman, o którym mówiłem wam już w pierwszej naszej lekcji. Jerzy Górski tak bardzo zapalił się do tego sportu, że zaczął trenowanie i powiedział, że ja kiedyś w tym Ironmanie wystartuję. I wyobraźcie sobie człowieka, który ma zniszczony organizm do cna. 15 lat ćpał heroinę, pił alkohol, palił 100 papierosów dziennie. Ostatniego papierosa wypalił tuż przed wejściem do wrocławskiego Monaru. I podejmuje się takiego wyzwania, trenuje. Na początek bieg 100-metrowy powoduje to, że pluje krwią. Bieg kilometrowy to do tego czasu jeszcze upłynęło wiele, wiele tygodni. Ale po wyjściu z Monaru kontynuuje swoją pasję sportową i po kilku latach jedzie do Stanów Zjednoczonych, gdzie startuje w Alabamie w nieoficjalnych mistrzostwach świata na tym dystansie i wygrywa. Nie będę wam opowiadał szczegółów, bo zachęcę was tylko tym do sięgnięcia po książkę, a także obejrzenia filmu. Ale co chcę powiedzieć przez historię Jurka Górskiego? Na pewno nie to, że teraz macie wszyscy ładować się w trenowanie do Ironmana czy Double Ironmana i robić tak ogromne wysiłki. To nie jest dla każdego. Ja mówiłem to niemal przy każdej naszej lekcji, że musimy dostosować aktywność fizyczną do naszych potrzeb, do warunków. Ale historie takich ludzi jak Jurka Górskiego pokazują nam, że jeśli się chce, to można znaleźć czas nawet na tak prostą aktywność jak 3 razy 30 razy 130, o której zasadzie Tomasza Hopfera mówiłem wam w poprzedniej lekcji. A na zakończenie druga historia z książki Szlag mnie trafił Moniki Rudej-Michalak. Szlag, kiedyś tak mówiono na udar mózgu. Ruda, tak ją będę nazywał na potrzeby tej lekcji, Ruda dostała udaru w wieku 30 kilku lat. Jest, ale wtedy, w tamtym czasie była kobietą w sile wieku, taką prężną, działającą. Można by powiedzieć, obserwując jej ówczesne życie, że po trupach do celu, bo też popełniała wiele błędów. Była agentką ubezpieczeniową, realizowała cele zawodowe, prywatne, pędziła przez życie, jak to się mówi. Tak jak każdy z nas ma takie okresy w życiu. I nagle dostaje bardzo skomplikowanego udaru mózgu w wyniku rozwarstwienia się tętnicy kręgowej. Tętnica, jak macie światło tętnicy, wyobraźcie sobie, że ta przerwa między moimi dłońmi to jest światło tętnicy, rozwarstwia się tętnica, zasklepia się ścianka i blokuje się przepływ krwi do mózgu. Monika miała układ zamknięty tak zwany, czyli leżała na łóżku w szpitalu jak kłoda, jak warzywo można powiedzieć. Nie ruszała żadnym mięśniem, nie funkcjonował żaden mięsień w jej ciele, nie potrafiła się uśmiechać, ruszać palcem, nic. I kiedy przyszła do szpitala jej mama i stoi po jednej stronie łóżka, po drugiej stronie lekarz, mama się pyta, kiedy umrze? A lekarz mówi, za kilka dni. Żadne z nich nie ma świadomości, że Monika słyszy i widzi i krzyczy.
Jak umrę? Nie umrę, ja chcę żyć, wszystko jest okej. Tylko nie ma świadomości, że udar zabrał jej możliwość poruszania się. I któregoś dnia lekarz przechodzi przed jej łóżkiem i zauważył, że Monika świadomie wodzi oczami, gałkami ocznymi. Zatrzymał się przed łóżkiem i zapytał się: Pani Moniko, czy pani mnie widzi, czy pani mnie słyszy? Jeśli tak, proszę mrugnąć dwa razy. I Monika mruga dwa razy. I od tego momentu zaczyna się walka o jej życie. Monika ma wokół siebie wspaniałych przyjaciół, porozumiewa się przez tak zwaną tablicę literową. Wyobraźcie sobie kartkę A4, na kartce A4 rozpiszcie w blokach po 3 litery cały alfabet. I Gosia, przyjaciółka Moniki, która stała przed nią z tą kartką, pokazywała jej literki. I Monika w ten sposób budowała zdanie. Jeżeli chciała zacząć słowo od wyrazu A, to mrugała dwa razy na literkę A. Dzisiaj Monika chodzi, mówi, co prawda z lekkim upośledzeniem mowy i ręki i nogi, ale udało jej się z tego wyjść. Czyli wielka determinacja w osiągnięciu celu. Przytoczyłem wam te dwie historie właśnie po to, żeby dać nadzieję tym, którzy czasami ją tracą, którzy czasami są przytłoczeni obowiązkami zawodowymi, rodzinnymi. Wszystko na nas spada jak grom z jasnego nieba. Takie historie mobilizują, dają nadzieję. Zachęcam Was do zapoznania się z tymi historiami, czy poprzez książki, czy poprzez film, a także do sięgania ponownie do naszych wykładów i lekcji, bo były tam rzeczy, do których warto wracać. I wykresy superkompensacji, i przetrenowania, i zasada 3 razy 30 razy 130 i wiele, wiele innych, mam nadzieję, cennych dla Was rad. Do zobaczenia.